Rafał Święcki, rzecznik prasowy Urzędu Miasta w Kamiennej Górze.
Jesteśmy przed Zespołem Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Co tu się dzieje? Bo przecież są wakacje.
E, Odbywają się tutaj warsztaty, które są jakby takim wstępem do festiwalu e, Kuchni Świata, który będziemy mieli, którego pełną odsłonę będziemy mieli w sobotę, w najbliższą sobotę, e, podczas rowerowego weekendu e, w Kamiennej Górze e, nad Zalewem.
Skąd są ci uczniowie i co tutaj robią?
E, Zaprosiliśmy Urząd Miasta w Kamiennej Górze, zaprosił e, młodzież z miast partnerskich. Przyjechali do nas uczniowie z Trutnowa, z Wolfenbüttel i Bitterfeld-Wolfen, w sumie 25 osób. I oni po prostu przygotowują tutaj e, e, potrawy swoich kuchni e, narodowych. I podczas e, weekendu e, w sobotę e, będzie można, mieszkańcy Kamiennej Góry będą mogli po prostu tych potraw spróbować. Wystarczy przyjść nad zalew, tam będą stoiska e, z tymi potrawami i bezpłatnie każdy będzie mógł e, spróbować kuchni niemieckiej, e, polskiej i czeskiej.
To są y, miasta współpracujące z, z Kamienną Górą.
Tak, to są nasze miasta partnerskie i do niego dołącza również e, młodzież e, tutaj z zespołu szkół ogólnokształcących i zawodowych e, w Kamiennej Górze, które kształci się e, w zawodzie kucharza.
Ja już y, trochę podpatrzyłem, nasi uczą zagraniczniaków y, ru, ruskich, gotować ruskich.
E, To było wczoraj, e, tak, gotowano wczoraj pierogi. Dzisiaj z tego co wiem e, jest kasz, e, kaczka e, w śliwowicy.
Olej, víno, chili, sůl, pepř, paprika, Zwiebel.
Okej.
No, olej, Knoblauch.
I ile sto... Aha, Knoblauch. Eee, w, 180 stopni?
E, Prosím wasze imię.
Dobrý den, jmenuji se Tomáš Vacek, jsme ze střední školy hotelnictví, gastronomie a služeb v Trutnově a dnes jsme sem přijeli prezentovat naši kuchyni, českou kuchyni eh, v moderní podobě. Dnes jsme si připravili kachní prso s kůží, k tomu bramborové pyré s křenem a povidlovou omáčku se, se švestkami, se slívkami po polsky.
Z Czech.
Eh, Z Čech máme tu tři učně, z Polska jsou čtyři učně a z Německé republiky tu je asi deset učňů.
Mhm. Fajnie jest, y, integrujecie się, razem się bawicie.
Jo, bavíme se, integrace je dobrá, vše, vše probíhá tak, jak má a poznáváme i polskou kulturu, jak gastronomii, tak i polské okolí a velmi se nám tu líbí.
Mhm. A kolik dej tu be, be, będziecie?
Eh, Jsme tu už od pondělka a budeme tu až do soboty. V sobotu program končí eh, v Kamenné Gůře a máme slavnosti, kde představíme další pokrm české kuchyně.
E, Marcel Skrzypek, uczeń trzeciej klasy e,
Ja powiem tak, co to za wakacje, jak musicie być w szkole?
E, No wakacje, no super spędzamy czas. E, Integrujemy się z e, kolegami, koleżankami z innych państw i z innych szkół. E, Projekt jest e, tworzony przez Urząd Miasta.
Urząd Miasta, tak, i szkoły.
Urząd Miasta, tak.
Mhm. Co gotujecie?
E, w-
Po- Opowiedz, co, czy to jest tak, że...
Wczoraj prezentowaliśmy e, naszą polską kuchnię, robiliśmy pierogi i pokazywaliśmy jak przyrządzić schabowe. E, dzisiaj Czesi robią kaczkę z, i naleśniki z jakąś polewą, pomadą, coś takiego.
Czyli to jest tak, że wy uczycie ich swoich y, pokazowych dań i na odwrót.
Tak? Tak jest, tak. E, Oni nas uczą, my ich uczymy tak e, z dnia na dzień. Jutro bodajże Niemcy, e, ludzie z Niemiec będą nam pokazywać e, ichniejszą, ich kuchnię.
Mhm. E, zawiązały się jakieś przyjaźnie? Jesteś...
E, tak, tak. Rozmawiam, próbuję rozmawiać z każdym z e, po kolei, e, lecz ciężko czasem jest, ale da się dogadać.
Jasne. E, Co robicie w czasie wolnym?
W czasie wolnym spędzamy czas, mamy różne, e, różne atrakcje, na przykład wczoraj byliśmy w Bazylice Krzeszowskiej, zwiedzaliśmy i wieczorem mieliśmy ognisko. E, dzisiaj e, wyruszamy na podbój miasta. <laughs> Będziemy zwiedzać po prostu miasto i idziemy wieczorem na basen do, do nas, do, na nasz miejski basen.
Mhm. Co ci daje y, to spotkanie, ta nauka?
E, uczę się wiele, e, wiele z e, jakby mojego zawodu. Wiem jak e, przygotować na przykład e, kaczkę e, po czesku.
Mhm.
E, uczę się też różnych języków i porozma- e, komunikacji z, bez użycia werbalnego. E, wie pan.
Okej, okej. A jakie plany na wakacje? Będziesz miał coś wolnego?
Będę miał coś wolnego. Mam nadzieję, że pojadę nad jezioro z, rodzico- z rodzicami i z przyjaciółmi. A tak to, to wspólne spędzanie czasu po prostu w domu, czy na działce, czy gdzieś.